Dzień dobry, witajcie, z tej strony Maciej Gnyszka, a to jest prasówka sprzed 100 lat, czyli seria filmów, w których czytamy Rycerza Niepokalanej sprzed prawie 100 lat. W tej chwili czytamy Rycerza ze stycznia 1938 roku i jesteśmy na ostatnich jego stronach. I tak jak zapowiadałem w ostatnim odcinku, dzisiaj bierzemy się za iskierki z Polski. Zawsze na końcu Rycerza były kroniki z Polski, kroniki ze świata, iskierki z Polski, iskierki ze świata. Nie jestem jeszcze w pełni, nie wiem jeszcze w pełni, czym się różni kronika od iskierek, ale może po tym odcinku te różnice jakoś zmapujemy sobie. Jeśli jesteś gotowy, gotowa, to daj kciuka w górę, zasubskrybuj kanał, bo przed nami ciekawa przygoda, a dzięki tym dwom ruchom więcej materiałów tego typu będziesz otrzymywać w swoim timeline'ie, w swoim feedzie i w ogóle. Nie obrażaj się też, jeżeli dasz jakiś komentarz. Iskierki z Polski. Dorocznym zwyczajem na dzień 11 listopada odznaczeni zostali przez pana prezydenta Szplitej Orderem Odrodzenia Polski Wielką Wstęgą za wybitne zasługi na polu pracy społecznej. Jego eminencja ksiądz Romuald Jałbrzykowski, arcybiskup metropolita wileński, pani marszałkowa Aleksandra Piłsudska, Krzyż Komandorski z Gwiazdą za wybitne zasługi na polu pracy społecznej, dr Stanisław Henryk Badeni, rolnik w Radziechowie województwa tarnopolskiego, ksiądz dr Franciszek Barda, biskup ordynariusz przemyski, ksiądz Karol Mieczysław Radoński, biskup ordynariusz w Włocławku, Stefan Skierski, superintendent Kościoła Ewangelicko-Reformowanego w Warszawie, za wybitne zasługi na polu pracy naukowej i społecznej, ksiądz dr Antoni Szlagowski, biskup, profesor honorowy Uniwersytetu Józefa Piłsudskiego. Ponadto odznaczonych zostało szereg osób za wybitne zasługi na polu sądownictwa, w służbie państwa, w służbie wojskowej, w bankowości i na polu sztuki polskiej. Pan prezydent RP ofiarował z własnych funduszów złotych 5000 na pomoc zimową dla bezrobotnych do dyspozycji komitetu.
W dniu 11 listopada odbyły się uroczystości związane z obchodem 19. rocznicy odzyskania niepodległości. Szczególnie imponująco wypadł obchód tej rocznicy w Warszawie. Po nabożeństwie odprawionym przez jego eminencję księdza kardynała Kakowskiego, na które przybył pan prezydent, odbyła się uroczystość poświęcenia sztandaru dla artylerii wileńskiej. Potem nastąpiła defilada wojska i młodzieży trwająca 2,5 godziny. Młodzież całej Polski dała w tym dniu dowody głębokiego zbratania się z armią. Dziesiątki tysięcy widzów zgromadzonych wzdłuż trasy, którędy przechodziły oddziały wojskowe, wydobywały z głębi piersi okrzyki na cześć defilujących. Przy robotach ziemnych w Mirogoszczy pod Dubnem wykopano kły mamuta ważące 35 kg. Prezydent Rzeczypospolitej profesor Ignacy Mościcki za zasługi na polu naukowym otrzymał doktorat honorowy Uniwersytetu Strasburskiego. Uczniowie z Gimnazjum Towarzystwa Szkół Średnich Kolegium ufundowali z własnych składek ręczny karabin maszynowy dla pułku Dzieci Warszawy. Puchar Polski, sportową nagrodę pana prezydenta RP, zdobył w tym roku Śląsk. W końcowym spotkaniu, jakie się odbyło w Warszawie, reprezentacja Śląska zakończyła mecz zwycięstwem 5-1. W Szemundzie, powiat morski, dokonano ostatnio odkryć 11 dalszych grobów pochodzenia słowiańskiego z VI wieku przed Chrystusem. Młodzież uniwersytecka i wyższych szkół dąży energicznie do wyznaczenia Żydom studentom osobnych ławek w klasach. Stanisław Kazuro otrzymał Nagrodę Muzyczną Miasta Stołecznego Warszawy. Ministerstwo Wyznań, Religii i Oświecenia Publicznego, rekonstruuje ze skrótu, bo to jest skrót, nagrodziło go Złotym Krzyżem Zasługi. Twórczość Kazury obejmuje w wielkiej ilości wszystkie dziedziny muzyki instrumentalnej i wokalnej. Opracował także polską pieśń ludową na chór mieszany, 15 zeszytów, pieśni o ziemi i morzu Italii oraz pieśni żołnierza polskiego. Chora na trąd 56-letnia Fajga Cwibusowa została odwieziona do leprozorium w Munii, Estonia. Dotychczas przez 4 lata leczono ją w Warszawie. W Górach Bałkańskich na wysokości 2600 metrów rozbił się polski samolot komunikacyjny lecący na trasie Ateny-Bukareszt. Ofiarą w tej katastrofie padło 6 osób.
Z racji zawarcia układów mniejszościowych pomiędzy Polską a Niemcami, prasa niemiecka podaje następujący komentarz godny uwagi ze względu na szczerość. W 1930 roku liczono w Niemczech około 700 tysięcy Polaków obywatelstwa niemieckiego, podczas gdy w roku 1934 w wiadomościach z Warszawy stwierdzono, że liczba osób żyjących w Niemczech, a mówiących językiem polskim, przekracza milion. Na zebraniu Polskiej Akademii Literatury większością 3 głosów wybrano nowym akademikiem literatury Jana Lorentowicza na miejsce opróżnione przez Karola Huberta Rostworowskiego. Władze kolejowe nakładają obecnie na maszynistów w wypadku nieusprawiedliwionego opóźnienia grzywny pieniężne w wysokości 2 zł na jednominutowe opóźnienie pociągu osobowego, 5 zł za jednominutowe opóźnienie ekspresu. Minister Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego, no właśnie, wydał rozporządzenie, w którym postanawia m.in., iż na terenie szkoły akademickiej mogą być zakładane następujące typy stowarzyszeń akademickich: naukowe, samopomocowe, religijne, oświatowe, ideowo-wychowawcze, kulturalno-towarzyskie, współpracy intelektualnej z innymi narodami, artystyczne, dobroczynne i sportowe. Stowarzyszenia akademickie nie mogą prowadzić działalności politycznej. Do stowarzyszenia akademickiego należeć mogą studenci, w zasadzie tylko z jednej szkoły. Tyle. Tyle jeśli chodzi o iskierki z Polski. Jutro przeczytamy sobie iskierki ze świata. Analogiczna formuła. Tutaj pokażę Wam tylko, jak wyglądała ilustracja do newsa o defiladzie. I zwróćcie uwagę, że to jest, można powiedzieć, taki no, coś w rodzaju fotomontażu takiego photoshopowego, bo jest kilka migawek z różnych etapów defilady. Jeszcze częściowo jest rysowane. Dobrze, tyle na dzisiaj, tyle Rycerza Niepokalanej. I jeżeli ten materiał przypadł Ci do gustu, daj kciuka w górę, zostaw komentarz. A jeśli chcesz więcej, koniecznie subskrybuj kanał. A jeżeli w ogóle uważasz, że takie przywracanie nowego życia prasie sprzed prawie wieku ma sens i jest fajne i pożyteczne, to koniecznie postaw mi kawę. Wejdź sobie na buycoffee.to/Maciej Gnyszka. Tam wybierzesz sobie wielkość kawy. Jeżeli żadna nie będzie Ci pasowała, to wpiszesz swoją i cyk, leci donate, leci wsparcie dla towarzystw biznesowych, które tym wszystkim zarządzają. Dzięki wielkie. Zanim się jeszcze pożegnamy, jeżeli chcesz się dowiedzieć, dlaczego akurat święty Maksymilian, dlaczego akurat Rycerz Niepokalanej sprzed wieku, to na YouTubie wpisz historia świętego Maksymiliana, jakiego nie znacie, i wszystko stanie się jasne. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.